Gotów?
Gotów.
Mięsne czy wege?
Mięsny.
Pizza z ananasem czy pepperoni?
Z pepperoni.
Ser na szynce czy szynka na serze?
Ser na szynce.
Najpierw mleko czy płatki?
Najpierw miska.
Pierogi z keczupem czy bez?
Bez.
Ciepłe piwo czy zimna herbata?
Zimna herbata.
Szampan z plastikowego kubka czy tanie wino w kieliszku?
Szampan z plastikowego kubka.
Nocny Marek czy ranny ptaszek?
No niestety nocny Marek.
Spokojny wieczór czy impreza?
O, impreza. Impreza spoko.
Freak fighty czy olimpiada?
Olimpiada.
Wakacje na wsi u babci czy Malediwy?
No na Malediwach.
Old school czy new school?
New School.
Brunetki czy blondynki?
Brunetki.
Gryffindor czy Slytherin?
Tak jak poprzednich nie oglądałem.
Prawa czy lewa?
Prawa.
Dzień bez internetu czy dzień bez jedzenia?
<laughs> No, dzień bez jedzenia.
Android czy iPhone?
Android.
Psy czy koty?
Psy.
Ponton generalnie czy Volano?
Ponton.
Edzio czy Filipek?
Filipek.
WBW 2004 czy 2014?
2014.
Demokracja czy monarchia?
Demokracja.
Messi czy Ronaldo?
Ronaldo.
Średni freestyle czy dobra pisanka?
Średni freestyle.
Plan czy spontan?
Spontan.
Brutalna szczerość czy niewinne kłamstwo?
Brutalna szczerość.
Trump czy Harris?
Trump.
Poprzedni mistrz powinien być rozstawiony czy walczyć w eliminacjach?
Powinien być rozstawiony.
Bartosz czy Bartłomiej?
Bartosz.
Cybów czy Cerber?
<laughs> Cerber.
Dzięki.
Dzięki.